Cześć, ja jestem Kasia i jestem patronem chrześcijańskiego radia Christian Culture TV. Przedstawiam Wam, kochani, platformę chrześcijańską, którą misją jest głoszenie Ewangelii w nowoczesny i atrakcyjny sposób, dostosowany do współczesnego słuchacza i widza. Nasze radio oferuje chrześcijańską muzykę motywacyjną, audycje biblijne, modlitewne oraz programy, które inspirują do duchowego wzrostu. To miejsce, gdzie każdy może znaleźć coś dla siebie, budując swoją relację z Bogiem. Jeśli chcesz i możesz okazać nam wsparcie, możesz to zrobić na wiele sposobów. Modlitwą, zaangażowaniem, a także cyklicznym darem finansowym. Pragniemy powołać do życia Fundację Christian Culture, której celem będzie głoszenie Ewangelii 24 godziny na dobę, 7 dni w tygodniu. Wasza pomoc pozwoli nam na budowę nowego, profesjonalnego studia radiowo-telewizyjnego, które umożliwi jeszcze skuteczniejsze dzielenie się dobrą nowiną w nowoczesny sposób. Dołącz do naszej misji. Razem możemy więcej. Słuchaj nas i bądź częścią tej wspaniałej społeczności. Dziękujemy za Twoje wsparcie.